Witajcie moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj zapraszam na Q and A, czyli Wasze pytania i moje odpowiedzi. Ale zanim zaczniemy, to chciałam Was zapytać, czy kojarzycie to oparcie? Ci, którzy są ze mną już dłużej, kojarzą, bo to oparcie od mojego starego wózka i niestety em, muszę teraz z niego korzystać, bo mój nowy wózek się popsuł. I ja wiem, jak to brzmi. E, I teraz wszystkich proszę, aby mocno trzymali kciuki, e, by szybko wrócił do mnie, bo muszę przyznać, że dopiero teraz doceniam, co to znaczy mieć dobrze dopasowane, e, siedzisko w wózku. E, tamto było genialne, e, i bez problemu mogłam sobie, em, nawet leżeć w wózku i absolutnie nigdy mnie nie bolał kręgosłup. Tak jak teraz, e, od kilku <laughs> godzin siedzę na tym wózku i się zastanawiam, jak ja wytrzymywałam tyle lat. No, ale mm, muszę to jakoś przetrwać, e, i, e, żyć. E, i pomyślałam sobie, że to jest dobry moment, żeby się trochę tutaj, wiecie, odpacykować, e, i nagrać Q and A, czyli wasze pytania i moje odpowiedzi, a pytania zostawiliście jak zwykle poprzez Instagram, a konkretnie na Instastory. Wybrałam tutaj kilka pytań, e, i, e, co? Już chyba możemy zaczynać po tym dość długim wstępie. Pierwsze pytanie. Dlaczego osoby z łamliwością kości mają nieco zdeformowane ciała? I od razu muszę powiedzieć, że, ym, to nie jest tak do końca, że każdy z nas ma zdeformowane ciało. Nie, y, są takie osoby, znam osobiście, y, po których kompletnie nie widać tego, y, że mają wrodzoną łamliwość kości, osteogenesis imperfecta. Mm, y, także to nie jest, y, reguła, aczkolwiek rzeczywiście sporo osób z, mm, wrodzoną łamliwością kości ma różne deformacje, a wiąże się to ze złamaniami, y, czyli w momencie, gdy jest złamanie, y, to ta kość się deformuje. Y, Przy wzroście, y, czyli w tym pierwszym, y, okresie, mm, naszego życia, y, kości też, y, nie rosną tak, jak być powinny i, y, nie układają się w taki klasyczny sposób. Także rzeczywiście, mm, wiele z nas, wielu z nas ma deformacje. Ja na przykład mam staw rzekomy, wiele kości zrosło mi się pałąkowato, nogi mam w tak zwaną żabę. To wszystko dlatego, że kości nie wykształciły się, nie, nie rosły w taki sposób, jak powinny. Nawet operacje, a przypominam, że ja miałam ich osiemnaście, nie są w stu procentach skuteczne, bo mi wielokrotnie prostowano kości.
by właśnie uniknąć tych deformacji i one i tak potem się odkształcały, także to jest już taka cecha, aczkolwiek nie generalizowałabym, bo tak jak mówię, znam trochę osób z wrodzoną i nie mają żadnych deformacji, czy po prostu inaczej kości się nie ułożyły, nie zrosły, także no nie można generalizować. Drugie pytanie. Masz spędzić cały dzień z jedną znaną osobą. Kogo i dlaczego wybierasz? Bardzo chciałabym poznać Sanah. Jeżeli mogłabym z nią spędzić dzień, to jestem pewna, że to byłby niebanalny dzień um, i myślę, że to byłby naprawdę dobry dzień. Także Sanah um, to jest chyba w tym momencie tak top of the top na mojej liście, aczkolwiek po tym jak poznałam Martynę Wojciechowską i zobaczyłam, jaka to jest inspirująca kobieta, ile ona robi i jak wiele można się od niej nauczyć, no to stwierdzam, że chyba też z nią mogłabym spędzić cały dzień, um, bo mogłabym się wtedy dużo nauczyć. Kolejne pytanie. Czy dużo stresu i nerwów kosztował Ciebie wywiad u Martyny i wystąpienie na Oscar? Yy, chyba na Wiktorach, bo na Oscarach nie występowałam jeszcze, ale kto wie, czekam na zaproszenie. Bardzo chętnie. Yy, tylko w co ja się ubiorę. Yy, ale wracając do pytania, yy, może najpierw o Martynie powiem. Yy, powiem tak, u Martyny była rewelacyjna atmosfera i to dzięki Martynie, ale też całej ekipie, która dbała, żeby ta rozmowa była taka intymna, a z drugiej strony taka mega profesjonalna, także nie miałam żadnych nerwów, aczkolwiek bardzo się otworzyłam i myślę, że Martyna ma taką, taki dar, że potrafi ludzi otwierać i mnie otworzyła totalnie. Jeżeli jeszcze nie widzieliście mojej rozmowy u Martyny Wojciechowskiej na kanale Dalej, to zapraszam. Link zostawię Wam w opisie. Bardzo, bardzo intymna, ważna, szczera rozmowa o mnie, ogólnie o mojej przeszłości, dzieciństwie, marzeniach, ale też powiedziałam o najtrudniejszej dla mnie rzeczy, czyli o macierzyństwie, także warto posłuchać i um, Trochę się powzruszać, bo ja nawet się wzruszałam, gdy to potem oglądałam. A jeżeli chodzi o wystąpienie na Wiktorach, no to tam miałam turbo stres, bo wiedziałam, że idę tam z misją, e, idę powiedzieć o godności. Godności, która się należy każdemu, bez względu na sprawność czy niepełnosprawność. E, każdy zasługuje na godne traktowanie w każdym aspekcie życia. E, I schody, które widzieliście na Wiktorach, to była taka namiastka tego, jak nas odzierają z tej godności. Specjalnie, ale też niespecjalnie, bo byli tacy, którzy kompletnie nie widzieli tych schodów i nie pomyśleli, że to może być jakiś problem, że odbiorę Wiktora przy schodach, a inni potraktowali temat jako po prostu tak będzie łatwiej. I chciałam o tym głośno powiedzieć, bo tutaj tysiące ludzi mogły zobaczyć, jak jest na co dzień w naszym życiu, w rzeczach, których nikt nie widzi. I ciężko jest nam głośno mówić o tych stopniach, schodkach, braku windy, podjazdu czy innych kwestiach, które na co dzień nas dotyczą i utrudniają życie, a my naprawdę chcemy godnie żyć jak każdy. E, więc bardzo się stresowałam, bardzo. E, dobrze, że miałam kartkę, bo pomimo tego, że swoje przemówienie znałam od A do Z i nadal potrafię część tego przemówienia wyrecytować wręcz, to w momencie, kiedy wszystko się działo, to dosłownie miałam dziurę w głowie, więc stres był ogromny, ale też spowodowało to to, że rzeczywiście nikt nie widział problemu w tym, że odbieram tego Wiktora w takim miejscu. Także u Martyny się kompletnie nie stresowałam, a na Wiktorach bardzo. Kolejne pytanie. Dokończ. Być kobietą to niezwykły dar. Ja cieszę się, że jestem kobietą i uważam, że kobiety są niesamowite. Kobiety mają niezwykłą siłę, której nie widać, ale mają ją w sobie. Mm, są jeszcze niedoceniane, ale są piękne. Piękne w środku i na zewnątrz, no i ta siła której nie da się podrobić. To jest nasza kobieca siła i pozdrawiam wszystkie kobiety. Kolejne pytanie. Twoje sposoby na nudę. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz się nudziłam, bo ja jestem zadaniowym człowiekiem i jak mam za mało zadań, to sobie je znajduję. Także nie nudzę się absolutnie. Ostatnio nudziłam się trochę nad morzem, ale to była taka pozytywna nuda, czyli nie miałam pracy, obowiązków, o niczym nie myślałam, takim wiecie, co trzeba zrobić um, i to było cudowne, um, aczkolwiek długo bym nie mogła tak żyć, bo ja, um, tak jak powiedziałam, jestem zadaniowcem e, i ja muszę mieć dużo zadań, żeby czuć się e, spełniona i, i działać na sto procent. A już jak się nudzę, to jest tyle rzeczy, które lubię robić, że szybko nuda idzie w zapomnienie. Makijaż, czytanie książek, ostatnio znów słuchanie audiobooków. No, to są takie rzeczy, które bardzo, bardzo lubię. Kolejne pytanie. Ostatnio często używane słowo. Jest takie jedno słowo, które ostatnio nadużywam i jest to słowo w kontekście. Ciągle to mówię i jak się skupicie, e, posłuchacie mojego Instastory albo rozmowy z Martyną Wojciechowską, to usłyszycie słowo w kontekście wiele razy. I już się pilnuję, bo wyłapałam to, że przeginam, także mam nadzieję, że już nie będę tego tak bardzo nadużywać, ale tak, to jest słowo, które ostatnio u mnie króluje, a było takich słów wiele, na przykład generalnie. Kiedyś ciągle używałam tego słowa, no, a teraz w kontekście. Kolejne pytanie. Czego brakowało Ci, gdy byłaś mała, na przykład wyjścia na plac zabaw? Szczerze Wam powiem, że ja nie wiem, czego mi brakowało, bo generalnie człowiek jak czegoś nie zna, to nie wie, że czegoś mu brakuje. Przynajmniej ja to tak odczuwałam. Mi nie brakowało um, takich dziecięcych atrakcji, nazwijmy to tak, ale um, gdy dorastałam i zaczynałam być powiedzmy jedenasto-dwunastolatką, a potem już starszą dziewczynką, to rzeczywiście brakowało mi um, takich relacji z rówieśnikami, e, pójścia do koleżanek, e, czy pierwszych miłości. Tego mi brakowało. Mówię o takich, wiecie, odwzajemnionych miłościach, bo jak wiecie, ja zakochywałam się w prędkości światła, gorzej w drugą stronę. Także poczucie, że czegoś mi brakuje, zauważyłam, jak dorastałam, bo jako takie dziecko, małe dziecko kompletnie tego nie widziałam i myślałam, że po prostu tak jest i taka jest normalność. Kolejne pytanie. Dlaczego filmy teraz będą tylko raz w tygodniu? I ci, którzy obserwują mój kanał, widzieli informację, że teraz filmy pojawiają się tylko w czwartki o godzinie osiemnastej. I to jest taka ramówka, rozkład jazdy na wakacje. Myślę, że do końca sierpnia. A to dlatego, że teraz będę miała sporo projektów takich charytatywnych, sporo projektów zawodowych i na tym muszę się, a raczej chcę się skupić. A YouTube to jest coś, na co trzeba, nie chcę powiedzieć poświęcić, ale przekazać bardzo dużo uwagi, skupienia, czasu, a chciałabym tego czasu, skupienia i uwagi przekazać na rzeczy charytatywne i zawodowe. Kolejne pytanie. Oglądałam wakacyjnego vloga. Czy ceny nad morzem bardzo wzrosły? Jeżeli jeszcze nie widzieliście filmiku, w którym podbijamy Gdynię, to zapraszam, zostawiam link w opisie, a niedługo pojawi się na moim kanale kolejna część. A odpowiadając na pytanie o ceny, to muszę też przyznać, że bardzo często pojawiało się to pytanie na Instagramie, gdy byliśmy nad morzem. I muszę powiedzieć, że widać było wzrost cen tak mniej więcej o dwadzieścia procent, chociaż miałam też wrażenie, że pojawiło się też sporo miejsc, w których można zjeść w bardzo przystępnej cenie. I zanim powiecie, że ta, ta cena, o której ja powiem, to jest wygórowana cena, to pamiętajcie, że ja nie mam porównania do całej Polski, tylko do Warszawy, a w Warszawie wszędzie jest drogo, więc gdy widzieliśmy za zestaw obiadowy ryba, ziemniaki i surówka trzydzieści dziewięć trzydzieści pięć złotych, to wydaje mi się, że to nie jest wygórowana cena, ale tak jak mówię, no nie mam porównania do tego, za ile można zjeść w różnych częściach Polski. Um, oczywiście były takie miejsca, e, które były bardzo drogie albo drogie, e, ale trzeba było też kombinować i szukać, szukać takich miejsc, w których było taniej. Um, i, i myślę, że da się zjeść tanio albo w średniej cenie nad morzem, tylko trzeba po prostu um, rozglądać się, nie wchodzić do pierwszej lepszej knajpy. No i to, co my robiliśmy bardzo często, to to, że wchodziliśmy w głąb Gdyni, w miasto i tam już były całkiem inne ceny, bo one były bardziej takie lokalne. Na przykład byliśmy w naleśnikarni i tam były naprawdę dobre ceny za naleśniki, które były pyszne i świeże, więc wydaje mi się, że ci, którzy będą szukać, to znajdą um, dobre, atrakcyjne ceny, no ale wiadomo, nad polskim morzem ogólnie nie jest tanio. Kolejne pytanie. Czy planujesz wrócić do blopersu? Nie wiem. Pytanie do Was. Czy byście chcieli? Jeżeli byście chcieli, to pomyślę. Bo trochę takich śmiesznych e, sytuacji e, przy każdym nagraniu się e, pojawia. E, tyle, że ja po prostu jakoś ostatnio nie czułam takiej potrzeby, by pokazywać Wam e, bloopersy i też nie wiedziałam, czy byście chcieli, także dajcie koniecznie znać, czy chcecie. Kolejne pytanie. Jak Angel zniosła podróż pociągiem? Bardzo, bardzo dobrze. Cały czas spała, ani razu nie szczeknęła. Um, nie widać było, że jedziemy z psem. Ona po prostu jest aniołem. Imię zobowiązuje, wiadomo. Um, także kompletnie nie mieliśmy problemu. Jedynie bała się wyjść z pociągu, e, bo widziała tą różnicę poziomu, czyli wiecie, wysoko pociąg, nisko peron. E, tego chyba się obawiała, ale e, była w dobrych, a powiedziałabym nawet najlepszych rękach, więc e, gładko poszło. E, także no, była aniołem w podróży w obie strony, kompletnie zero problemu. Kolejne pytanie. Masz milion złotych. Możesz spełnić trzy marzenia. Jakie byś wybrała? Po pierwsze, chciałabym mały biały domek, ale taki naprawdę mały. Może być nawet taki Rodos, wiecie. Rodzinne ogródki działkowe, ogrodzone siatką. Tak? Tak to się mówi. E, kawałek po prostu takiej działeczki, na której e, moglibyśmy sobie zrobić grilla, odpocząć, e, poopalać się, bo ja bardzo lubię wygrzewać kości na słońcu, ale bardzo mnie krępują moje deformacje i nigdy, nigdzie nie pokazuję swoich nóg czy rąk tak publicznie. Także taka mała działeczka z domkiem bardzo, bardzo mi się marzy. Oczywiście przegrzał mi się aparat.
Dawno nie nagrywałam swoją drogą i trochę mi to zajmuje, ale wracam do pytania. Drugie marzenie to zdecydowanie um, podróż, może nie dookoła świata, ale chciałabym zwiedzić Stany, um, na bank Nowy Jork i Los Angeles, um, wiadomo, miasto aniołów, um, Floryda. Są takie miejsca, do których bardzo, bardzo chciałabym e, polecieć z Bartkiem i to tak na miesiąc, może dwa, żeby tak poczuć prawdziwą przyjemność podróżowania. Trzecie marzenie oddałabym moim rodzicom, bo chciałabym spełniać ich marzenia. Kolejne pytanie, to chyba ostatnie pytanie, tak? Czemu jeździcie tylko do Gdyni? Nie chcecie poznawać innych miejscowości? I um, ostatnio się nawet nad tym zastanawialiśmy, ale prawda jest taka i fakt, że y, to jest y, wygoda. Znamy Gdynię, wiemy, że jest świetnie dostosowana dla osób z niepełnosprawnością. Wiemy, że cały czas się rozwija, wiemy, że mm, jak pojedziemy, to naprawdę tam odpoczniemy, a nie będziemy się zastanawiać, gdzie iść, bo może gdzieś być niedostosowane. Więc to jest wygoda, trochę lenistwo i bardzo lubimy Gdynię za tą taką wolność i dostosowanie. Dlatego wybieramy Gdynię. W Gdyni też mamy hotel, w którym się zatrzymujemy, czyli Mercury, i on jest dobrze dostosowany, jest tam super atmosfera i lubimy tam wracać, ale myślę, że w przyszłym roku gdzieś jeszcze wyjedziemy oprócz Gdyni, bo do Gdyni będziemy wracać, tam zostawiamy serce i mamy też takie marzenie, o tym w sumie Wam nie mówiłam, ale mamy takie marzenie, żeby kiedyś zamieszkać w Gdyni i móc codziennie chodzić wzdłuż morza, w sensie tym deptakiem, bulwarem i delektować się morzem. Może kiedyś się te marzenia spełnią, zobaczymy, ale Gdynia jest bardzo, bardzo, bardzo bliska naszemu sercu i dlatego też wybieramy Gdynię, ale w przyszłym roku być może pojedziemy gdzieś jeszcze. To by było na tyle, jeżeli chodzi o Wasze pytania i moje odpowiedzi. Bardzo Wam dziękuję za czas, który ze mną spędziliście. Jeżeli miło Wam było, mam nadzieję, że tak było, to koniecznie zostawcie kciuka do góry. Pamiętajcie, żeby trzymać mocno kciuki też za szybką naprawę mojego wózka, bo mój wózek daje mi wolność. Dużo wolności dzisiaj było, ale wózek daje mi wolność I chciałabym ją odzyskać, także mm, oby jak najszybciej był naprawiony. I co? Widzimy się już niedługo w kolejnym filmiku, w każdy czwartek. Pamiętajcie, że w wakacje do końca sierpnia widzimy się w każdy czwartek o godzinie osiemnastej. Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło i zdrowo. No i doceniajcie, jeżeli macie zdrowe, sprawne nogi, te własne albo mechaniczne, bo jak zabraknie ich, no to gorzej, gorzej. Ale e, najważniejsza jest pogoda ducha i ja się tego trzymam, e, także trzymajcie się też ciepło i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmiku. A na koniec mała niespodzianka, krótki bloopers. Witajcie moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Niech was e, i usiąść, a raczej sobie spokojnie tu do was em, przyjechać i pogadać. W tym momencie jestem w trakcie awarii nowego wózka. Wiem, jak to brzmi, ale niestety e, poszedł do serwisu, bo sam się e, wygasza. Mam nadzieję, że to chwilowa e, niedyspozycja i zaraz do mnie wróci i będę mogła się z nim... Em... Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj zapraszam na Q and A, czyli wasze pytania i moje odpowiedzi. E, I zanim... Z... Jak ja dawno tego nie robiłam. Jeszcze raz. Dzień dobry moi drodzy, witam was. Czy planujesz wrócić do bloopersu? Um, nie wiem.